Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku serii Zagrajmy w Dziedzictwo Hogwartu. Jak widzicie, tutaj jesteśmy na tej wieżyczce i teraz od razu zauważyłam, że z drugiej strony też tam chyba coś jest. Więc czemu by tam nie wejść? E, tylko czy z tej bańki... Tu chyba... A, tu jak coś też mamy dodatkową zagadkę. Ja muszę zobaczyć, czy ja w ogóle jeszcze te liście mam. Tu coś... Trochę mi się wydaje, że może być... Aha, dobra, czekajcie, czy... Yy, czy tam można... Do... A, dobra, tutaj. Tu jest wejście. Czy to jest skrzyneczka? Tak. Szalik z leśnego bluszczu.
Revelio.
Yy, yy, dobra, czy jest... Tu coś trzeba wydobyć. A, patrzcie. W ogóle odsuwając te skrzynie, nawet nie zauważyłam tamtej. I mamy co? Wydobądź wozy z obozowiska, ale... Eee, a czy to w ogóle... Trochę mam wrażenie... Aha, dobra, bo... Ej, dobra, bo tu się ten nóż... Myślałam, że one są jakieś...
Revelio.
Yy, źle nastawione do mnie. Co to jest? To są jakieś kulki. Yy, tu są skrzynie, też kulki są. Mogę tam wejść? No oczywiście, tak jak zawsze wszędzie mogę, to tak tutaj nie. No jak to otworzyć? Otwórz. Okej, dobra, myślałam, że to będzie trudniejsze. <laughs>
Quite an enchantment. The carts are returning to Arn.
Dobra, że mi tutaj nie ukuły. Eee, dobra, że tak powiem, są porośnięte tymi pnączami kulki. No i tutaj jest, że tak powiem, coś jeszcze do zrobienia. Mam malwę, jeszcze mam. Tu są jakieś takie cztery miejsca. Tylko tu nie ma żadnej podpowiedzi. Czy mi się bardzo nie wydaje?
Revelio.
Patrzcie, tam też jest takie, taka kółeczko. Są te piłeczki. Czyli no, logicznie myśląc, to ja powinnam te piłki przenieść. Mogę je podnieść?
Accio.
Okej. Ma to sens. Eee, a czy to w ogóle tak na początku nie było? Miałam wrażenie, że tak było, ale dobra, może coś mi się porypało. Eee, tu jest kolejne kółko.
Accio.
Chodźcie. Więc no, nie jest to póki co, jak jeszcze powiedzmy yy, mamy odblokowane takie yy, zaklęcia, które są aktualnie niezbędne do tego, do tej zagadki, no to to nie ma dramy, tak? Ale jakbym na przykład, no bo to Revelio to pomaga mi w tym sensie, że tutaj widzicie, że od razu mogę sobie znaleźć też, że jest jeszcze kolejna, gdzieś poza obszarem tej osady.
Revelio.
Gdzie są te kulki? Aha, one w ogóle...
Accio.
A, widzicie, one są schowane.
Incendio. Accio.
No i jakbym na przykład tu przyszła, chociaż nie, nie mogłabym tu przyjść, nie mając tych zaklęć wszystkich, no bo... Chociaż w sumie mogłabym. Ej, puściłam. Kuleczki do mnie. Okej, to wszystko?
These Merlin trials won't get the best of me.
Tak. Tak jak mówię, póki to nie jest na czas i mogę się rozejrzeć, na spokojnie tego poszukać, to okej, nie? To naprawdę nie mam z tym żadnego problemu. Podobają mi się te zagadki. Nie są jakoś mega skomplikowane, więc nawet jestem w stanie je rozwiązać. E, więc pod tym względem naprawdę, naprawdę spoko.
Revelio.
Dobra, i teraz tak, patrzcie, tu mamy takie dwie lokacje. Tutaj było legowisko wilków. Ja sobie tu ustawię znacznik, bo tam jeszcze po drodze była jakaś jaskinia, potem było coś jeszcze. Myślę, że jak już tu jestem, no to fajnie byłoby to zobaczyć. Yy, ciekawa jestem, czy jak już tam pójdę, to czy ten znacznik zniknie przede wszystkim, czy też nie.
Protego.
Dobra, mam wrażenie, że wezwały posiłki.
Protego!
Tu jeszcze jeden. Czy to są jakieś mini lokacje, które też dadzą mi, yy, że tak powiem, jakieś dodatkowe punkty? No na pewno dostaję expa. Yy, następ-, na pewno dostaję zasoby, tak? Więc no to, to jest yy, niepodważalny, że tak powiem, plus. Ale widzę, że to nie znika. Więc tak jakby obstawiam, że to się będzie gdzieś tam... Dobra, z, że tak powiem, miłych zwierzątek nie można atakować. Ma to sens, podoba mi się to. Hmm, czy tu coś ewentualnie jest takiego, co by mnie mogło zainteresować?
Revelio.
Chyba nie. Więc czy to jakoś, że tak powiem, czy ten punkt jakoś się zmienił na mapie? Też nie. Y, Tu mamy ten skarbiec, tak? Więc chodźmy jeszcze, zobaczymy sobie, co i jak tam w tym skarbcu. W sumie mogłoby być jakiś, nie wiem, ptaszek się odznaczyć albo zrobić się taki lekko mniej szare, mniej widoczne, żebym wiedziała, że już na przykład byłam w tym miejscu, nie? To byłoby spoko. No ale jeżeli to się będzie odnawiało, no to jeszcze mam kryształka. Kamuza. A, dobra. Czyli widzicie, jednak dobrze się wstrzymałam. Mamy zaklęcie, że tak powiem... O! O! O ty kurde. Uhuhuhuhu, pajączki. Duże pajączki. O kurde, czy ja dobrze tu przyszłam? Boję się, boję się, boję się, boję się, boję się, boję się.
Levioso! Protego!
Ja się trochę zestresowałam.
Levioso!
Boję się, kurde. Jaka straszna tarantula. Parszywek niedobry, no. Coś mi dałaś? Kostkę mi dałaś? Co to za kostka? A tu jest skarbiec. A, okej, dobra, czekajcie.
Accio!
Co prawda ja tu jeszcze chciałam się rozejrzeć. O, patrzcie, pajęczy kieł. Czyli w sumie coś dostaliśmy jednak. Czy tu coś jest?
Revelio.
No na pewno czuję, że te pajęczyny mogę porozwalać. Tam są jakieś ziomki w ogóle.
Incendio.
Mm, nie, nie trafiłam, nie. <laughs> Zdarza się.
Protego.
Są małe pająki. Te mi się w ogóle nie liczą, nie?
This place has seen better.
Ale widzę, że tu jest sporo różnych fajnych rzeczy, więc na pewno się tu porozglądam. Mm. Tu mogę iść drabiną? Myślałam, ale nie, bo bez sensu. A, wiem, co mogę zrobić. Yy...
Reparo.
Czemu myślałam, że mogę naprawić drabinę? A może najpierw trzeba to spalić?
Incendio.
Ej, serio, myślałam, że będę mogła ją naprawić. Szczególnie, że tutaj zwisa.
Revelio.
I tam coś jest u góry. Mm, nie lubię takich e, sytuacji, że, że coś jest niejasne.
Incendio.
Ja bym tu spaliła to. Ej, to mi wybuchło w twarz. <laughs> What? <laughs> To mi wybuchło w twarz. Okej, spoko. Mm, napraw drabinę.
Reparo.
A może tutaj trzeba? Napraw drabinę. To się... Spadaj. Nie chcę już naprawiać drabiny. Pójdę z drugiej strony. Łaski bez. Tu był kokon jakiś. Tu kokon strzelę.
Incendio.
Kokona też nie można. To elo. Tu tu pajęczyny.
Seems we may have enough. Oh, the anticipation.
Protego.
Tę moc.
You'll have to fight eventually.
Kurde, fajne są te walki. Naprawdę mi się to podoba. I jeszcze non-stop coś dostajemy, więc już w ogóle dla mnie to jest sztos.
Revelio.
Dobra, patrzcie, tu coś mamy. A, to trzeba wyjąć.
Accio.
O kurde, nie wierzę, ej. Czemu to się tak obróciło? O nie! Czemu się tak pod skosem zrobiło? Mm, teraz tam nie wejdę. Można to odwrócić? Mm.
Accio.
Popsułam. No chodź. No, tu. No chodź, nie mieści się. Z drugiej strony. No weź się odwróć. Głupia skrzynia. To nie. Ta lokacja ewidentnie yy, nie chce, żebym tu była.
Revelio.
Mam takie wrażenie. A może tu wskoczę na to? A może bokiem? To się nie wydarzyło po prostu.
Lumos. Revelio.
Nie wierzę, nie? Po prostu nie wierzę. To można pod tym podejść, tylko no ta skrzynia jest mi chyba niezbędna do tego, mam wrażenie. A nie, patrzcie, wturlałam się. Czyli może... Mm, mogę tu? Tak. A tu mogę? Mogę. Tara, jestem. No dobra. Oj, nie to.
Revelio.
Gdzie jest prezent? Tam są pre... Gdzie jest przejście? Nie żartujcie sobie, że teraz kurde nie wyjdę. Dobra, bo ucieszyłam się, że udało mi się znaleźć tajemne przejście, ale chyba nie do końca. Hmm. Jakby, czyli co, tutaj jest dach, czy co? Bo tam coś było, nie? Ja przed chwilą mogłam tu wejść. Okej.
Teraz tak, czyli tutaj jest ściana. Czyli tu ewidentnie trzeba tędy wejść. Ja pierdzielę. Mam nadzieję, że ja, nie wiem, może mogę wybuchnąć jakoś tą skrzynię czy coś. Ale na razie zobaczmy, jak to tu wygląda.
Incendio.
Kosmos. Naprawdę, dla mnie to jest sztos. O, fu. O. Nie idź tam, bo spadniesz. Kurde, zwłoki tu były chyba. Nie podobało mi się to. No ale co, jak zejdę trochę tą drabinką, to muszę potem zeskoczyć, tak? Dobra. Yy, chciałam tędy zejść. Ej, coś tam było, piesek? Chciałam tędy zejść, żeby zobaczyć, czy z tych wybuchniętych rzeczy tam coś wypadło, ale mm, ewidentnie nie. I teraz dalej się zastanawiam, bo jeżeli popsułam skrzynię, bo ona się odwróciła w złą stronę, chyba że jak zresetuję grę, to się naprawi.
Accio.
Hmm. No bo ona się nie chce odwrócić. O, czekajcie. O! Jak Lourdes wejdzie w ścianę, to może wyjdzie ta skrzynia. Nie w tą. Tą się odwróć. Co za sztynks. No mi od razu kłóca, więc tak jakby nie mogę jej wepchnąć.
Accio.
O! Uuu! Mamy to! Mamy to! Lourdes mistrz! Jezus! Udało się! Już myślałam, że jest po moim skarbie, a jak się okaże, to będzie osiem złotych. Nie, dostaliśmy e, kaszkiet. Super. Tyle stresu po kaszkiet. No, nie ma to jak dobry kaszkiet. Ech, dobra, teraz jeszcze zostaje nam kwestia tutaj. Co tu w ogóle jest? Tu jest ten skarbiec, tak? Czy tym skarbcem było to, co było z drugiej bańki? A, tu w ogóle legowisko pająków. Czyli w sumie ten zamek to ja tu przyszłam i poznajdowałam jakieś rzeczy, a one w ogóle nawet nie były związane z tym. Więc ej, ale schiza, czemu ta kostka wróciła?
Accio.
Kostka jest na miejscu.
Revelio.
Tam jest jakieś przejście. Słyszę jakieś głosy. Może takie zaklęcie trzeba rzucić.
Lumos. Reparo.
Bo ewidentnie kostka jest na swoim miejscu.
Lumos. Revelio.
Mm. Ale wydaje mi się, wydaje mi się, że y, muszę mieć jakieś zaklęcie, które pozwoli mi otworzyć te ściany, a ja nie umiem wchodzić w ściany. E, chyba że wejście jest gdzieś z innej strony, ale ja bym sobie to na chwilę obecną odpuściła, bo wydaje mi się, że po prostu jakichś czarów mi brakuje. No i obstawiam, że logicznym jest to, że na tym poziomie też nie wejdę wszędzie, gdzie bym sobie wymyśliła, że chcę wejść. Yy, więc chodźmy sobie tutaj.
Wonder who lives here.
What are you up to now?
I zakończmy nasze zadanko.
If you're here for my wares,
Arn, I have good news. Your carts are on their way back.
I don't, I don't know what to say. Any hope I have of getting my belongings back was quickly fading.
A jednak.
Ranrok's lot called me a fool for believing in the good in wizard kind. Thank you for proving them wrong.
The ones I faced were determined to make things difficult.
No, było ciężko, to fakt.
Oh, I'm glad you're all right.
To nie była łatwa walka.
Oh, I can't wait to have my things back, especially my paints. <gasps> You know, you've inspired me. I've been dealing with witches and wizards for years, and we've always got along just fine. Perhaps my next piece will be a tribute to all that is good between us.
What a nice idea, Arn. I wish you luck with it.
Oh, I can't wait to get started. Uh, thank you again for all you've done.
No spoczko. Gobliński hełm.
All the best to you. Once my carts arrive, I'd be happy to show you my wares.
O, sześć na sześć misji ukończonych. W ogóle jakieś wyzwania to są, więc w sumie spoko. Widzicie, jak widać. Ej, czekajcie, on jest kupcem. O, Ale fajne rzeczy ma. <gasps> Ma mandraku. Kurde, pięćset złotych. Weź ty się, hello. Tentakula. Chińska kąsająca kapusta, okej, dyptam to spoko, ale on ma liście malwy. Kamień księżycowy. No kamień księżycowy też jest wszędzie, nie? To możemy sprzedać.
More than happy to purchase that. Good to have stock.
O.
Appreciate you stopping by.
Y, ale weź nie idź nigdzie.
Uh, be sure to visit me.
Nie idź nigdzie, bo ja muszę się przebrać. Nie idź, stój tu. Goblinie. Słabsze i słabsze. Chociaż to jakie fajne. Mm, okulary. Też słabsze. Czapeczka. O, czapeczka jest lepsza. Dobra. Nie, fuj, weź to, y, zmień wygląd. No, <laughs> błagam was. Dobra, tutaj. O, dwadzieścia dwa. Czemu ja to znowu widzę? Nie chcę tego widzieć. I tutaj jeszcze kolejna szata. Też jest lepsza. Czemu gra zapomina, że mamy na to nie patrzeć? O. Dobra. I... A może ja sobie jeszcze tylko jedną rzecz zobaczę. Czy ja w moich... O właśnie, inwentarzu. Ile ja mam tej malwy? Dobra, wilki mamy. O, to. Liście malwy sześć. Hmm, czy jeszcze sześć w sumie zagadek mogłabym ogarnąć? To nie jest zły wynik. Mandragory żadnej nie mam. Trochę mnie kusi, żeby ją kupić. Tylko co ja z nią zrobię? Yy, może być uprawiana w donicach różnych rozmiarów. Kurde, no kupiłabym, trochę mnie kusi, ale zawsze mogę tu wrócić, nie? Tu dwa liście za stówę. Trzeba pamiętać o tym, że faktycznie fajne rzeczy ma. I widzicie, warto było zrobić to zadanie, bo inaczej byśmy nie mogli tego kupować, więc ja jestem za tym, żeby jednak czyścić mapę i zawsze wszystko rozwiązywać, bo to jest jak najbardziej warte i patrzcie, ile dodatkowych, nowych, fajnych rzeczy mamy.
Appreciate you stopping by. Uh, be sure to visit me again, won't you?
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!